A co wy myślicie, że w Jugosławii to śniegu nie ma? Tutaj też jest śnieg. No i to tro-, dość trochę, dość, dość trochę takie wyrażenie niemodne, chyba nikt tego wcześniej nie mówił, dość trochę, prawda? Собачка, oj, собачка, cicho. Что я сказал, собачка? Ej. Вот. No. O, tam jest druga jest sobaczka. No. Zobaczcie, ile śniegu. Tu na płocie, tu na płocie widać było. O, widać było, ile śniegu jest. Ile jest tam, gdzie jest piesek. Oglądajcie. Cicho, Putinka. To jest za dwadzieścia centymetrów. Za dwadzieścia centymetrów jest śniegu. Nie? No. O, tak jest. O, zasypało. Zasypane. Zobaczcie, jakie takie samochody w Polsce już nie ma takich samochodów. Ford Escort. Y, tu są samochody z lat dziewięćdziesiątych i one jeżdżą na, i się nie rdzewieją. A wam powiem dlaczego. Bo tutaj nie ma rdzy. Bo tu jest sucho. Prawie cały rok jest sucho. A ta zima to taka zabawa, nie zima, tam tydzień, tydzień będzie tej zimy i, i po śniegu. Pff, nie? Także widzicie, jak to jest. W Jugosławii to jest e, tego. Pff. Dużo jest starych samochodów. O, tutaj mamy ten, y, jak on się nazywa? Suzuki Swift. No, Swiftów to jest od groma. Nie? Golfów jest, o Passatów. Najlepiej, najbardziej popularne to są właśnie chyba te pas, Passaty. <clears throat> A tu my idziemy. Sabaczka, poszli, poszli. Zobaczcie, trzeba od te od yy, wycieraczki właśnie od... Tutaj idziemy na, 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 na przełaj, jak to się mówi w, w Polsce. Na przełaj idziemy. Ej. Idziemy koło kościoła. Tu mi chłopczyki pokazali kiedyś skrót fajny. A sabaczka poszła, poszła ruchać, bo tam podobno mieszka yy, pieskowa dziewczynka. O, już wróciła sabaczka. No i moja sabaczka zawsze tam czuje te soki e, z cipki e, sabaczkowej. I dlatego to moja sabaczka zawsze jak wracamy, to tam do tego domu idzie te soki wdychać.
Tą woń hormonów piczkowych. O. I tak, i zobaczcie, jak fajnie. No i, ta, i tyle jest śniegu. O, tutaj zrobię ślad moim butem. Zobaczcie, i tu żaden ciągnik nie odgarniał. No i co? No mamy takie ponad dwadzieścia coś, dwadzieścia centymetrów. No długo tutaj nie było śniegu, chyba za trzy lata tak. Co spadał, pamiętam rok temu to spadał i tak od razu zgnił ten śnieg. Ach. O, tu jest, zobaczcie. Teraz wam pokażę, że ja nie jestem w żadnej muzułmańskiej części Jugosławii, bo muzułmaństwo to możecie się domyślić, gdzie ja mam. Ja jestem w tej normalniejszej części Jugosławii, pomimo tego, że nie wspieram watykaństwa. Ale jak stoi, to stoi. E, stoi, nikt nie chodzi. Oni teraz tu ten e, burmistrz opowiadał, że dostali, ile tam gdzieś na polskie to będzie, że już wam powiem ile, ze trzysta tysięcy złotych pieniędzy na renowację tej budowli. Ale pytam się, po co? Jak za trzysta tysięcy można dwa nowe domy postawić w tutejszych warunkach. O, zobaczcie, jak to jest. Jak tak się żyje, zobaczcie. Droga przełajowa, a jest cała oświetlona. O. A ja tu chodzę i tylko burmistrzowi e-maile piszę, która lampa nie działa. I mu robotę robię. On, on wysyła tych od energii i oni naprawiają te lampy. A po co, jak ja podatki płacę, to chciałbym, żeby było wszystko oświetlone, jak wracam wieczorem do domu. Nie? A nie, że jest ciemno i tutaj cygaństwo się pałęta. Nie, tak nie będzie, że to cygaństwo za ciemnym rogiem się pałęta. Tak nie będzie. No, widzicie. Tu jest pole, o, tu pole. Tam dalej jest ulica Polna, tak się nazywa też po polskiemu ulica Polna. No. I tak. No, tego. Tutaj w lewo idziemy.
Tu moje ślady są yy, i pieska, widzicie? Z drogi w tamtą stronę. O. Widzicie, a dlatego cygany nie kradną w zimę. Cygan nie przyjedzie w zimę okraść. A dlaczego? A bo ślady by zostawił. Wie, widzicie? O. No i cygaństwo właśnie w śnieg nie kradnie. No. Cygaństwo czeka, aż śnieg ustąpi. Bo by milicja tylko ich śladami prosto do, do ich tej obory, do tej szopy polazła. No. No tutaj ciągnik widzę jechał, tu odśnieżył. To jest, tutaj nie ma ulicy, to jest taki lasek. Ale tutaj ciągnik tu skręcił. Putinka, poszli домой. Dawaj, Putinka. Hmm? Wariat. On lubi biegać, a ja z nim tak rzadko wychodzę. Bo co będę w zimę wychodził? Na sikanie wychodzę, ale on sam chce wracać szybko do domu. No. Tutaj mieszka Janek. Tam dalej mieszka Irenka. Tego. No, a ja tam dalej. To ja. A teraz wyłączymy, bo jest ciemno.